Pan Marek Pasławski.
Tak jest.
Dobrze. Jedziemy w lewo. Tu kleimy się troszkę dalej do prawej krawędzi, wychodzimy do zewnętrznej, trzymamy się troszkę szerzej i mamy przy pachołku lewy, lewy do prawy za oponą, tu za oponą. Nie aż tak, musi, musisz dość blisko nim przejechać, żeby były jak najmniej, jak najmniejsze promienie skrętu. Tutaj wchodzi prawy na prostą i tutaj już wchodzimy z gazem. Przyspieszamy aż do końca i musimy tak sobie zaplanować hamowanie,
Żeby się wyrobić.
żeby się wyrobić, bo nie ma A B S-u. Więc lewy do wewnętrznej. Dobrze. Do prawy. Tutaj trzymasz trochę dłużej prawą krawędź. Mocno tniesz lewy. Cały czas lewy, lewy, lewy.
Dobra.
Do prawy. Dobrze. Na wprost wychodzisz z gazem. Przyspieszasz. Trójeczka. Delikatnie lewy. Na wprost z gazem. Dobrze. Dohamowanie. Dwa. Do prawej krawędzi, do prawej krawędzi, do prawej. I lewy do wewnętrznej. Pamiętaj, że zawsze zaczynamy od zewnętrznej do wewnętrznej. Dobra? Zjedź tu do prawej krawędzi na chwilę, bo widzę, że masz kask nie zapięty. Coś mi tu musiało umknąć. Także stań, czy tu mogę to szybko zapiąć. Dobra. Jedyneczka i jedziemy z powrotem na trasę, nie? Jedziemy. Jeszcze powoli, także na spokojnie. Jedziemy, jedziemy. Lewy, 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 lewy. Do prawy, dobrze. Do prawy znowu, z gazem, z gazem, z gazem. Do prawej krawędzi troszkę się kleisz. Dohamowanie, redukcja do dwójki. Lewy do wewnętrznej. Możesz jak najszybciej ciąć, bo chodzi o to, żeby go tu zawęzić do prawej krawędzi. Lewy tniemy do wewnętrznej. Lewy, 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 lewy. Do prawy. Na wprost przyspieszamy. Dwójka, dwójka. Delikatnie lewy z gazem, z gazem. Do prawej krawędzi, dwójeczka i lewy do wewnętrznej. No i dobra, i jedziemy, i gaz. Lewy do prawy. Dwójeczka, dwójeczka. I lewy, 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 lewy. Dobrze. Lewy do prawy. Dobrze. Prawy i gaz, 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 gaz. Dohamowanie. Dwa, lewy do wewnętrznej. Lewy z gazem. Do prawej krawędzi. Do prawej i mocno tniemy lewy. Mocno tniemy lewy. Lewy, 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 lewy. Dobrze, do prawy. Dobrze. Trzy. Delikatnie lewy. Gaz, gaz, gaz.
Dohamowanie dwa do prawej krawędzi. Dobrze, i lewy do wewnętrznej, lewy do wewnętrznej, lewy do prawy. Dobrze. I lewy do wewnętrznej, lewy. Dobrze, z gazem. Delikatnie, lewy, prawy. Dobrze. Do prawy i na prostej gaz. Gaz, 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 gaz. Dohamowanie dwa, lewy. Dobrze. Lewy, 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 lewy. Dobrze, lewy, lewy do wewnętrznej, do wewnętrznej. Z gazem do prawy. Trzy. Delikatnie lewy. Gaz, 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 gaz. Dohamowanie dwa. Do prawej krawędzi. Dobrze. I lewy do wewnętrznej, lewy do wewnętrznej. Dobrze, zwolnij, zwolnij. Zjedź do prawej. Puścimy jedno auto. Dobra, jedziemy, jedziemy lewo, jedziemy. Bo chodzi o to, żebyśmy...
Żeby puścić, tak?
Tak, dwójeczka. Dobrze, jedziemy. Lewy do prawy. Dobra. Gaz. Dohamowanie. Dwa, lewy do wewnętrznej. Dobrze. Lewy, lewy, lewy cały czas. Dohamowanie. Lewy z gazem. Dobrze, do prawy. Trzy. Delikatny lewy gaz. Dohamowanie. Dwa do prawej krawędzi. Dobrze. I lewy do wewnętrznej. Lewy do wewnętrznej. Dobrze, lewy, lewy, lewy. Nie po tarce. Nie po tarce. Lewy do wewnętrznej. Dobrze. Z gazem. Delikatnie. Lewy do prawy. Przełamanie na prostą. Na prostej gaz. Gaz, gaz, gaz. Dohamowanie. Dwa. Lewy do wewnętrznej. Dobrze. Do prawej krawędzi. Dobrze. Lewy delikatnie z gazem. Dobrze. Do prawy. Delikatnie lewy gaz. Dohamowanie. Dwa. Do prawej krawędzi. Dobrze. I lewy do wewnętrznej. Lewy do wewnętrznej. Lewy. Do prawy. Dobrze. Bez trójki. Dwójka tutaj. Lewy. Dobrze. Szeroko. Lewy, prawy delikatnie. Dobrze. Przełamanie na prostą. Na prostej gaz. Dohamowanie. Dwa lewy. Dobrze. Lewy, lewy. Dobrze. Do lewej krawędzi. Na spokojnie. Do prawej. Trzy. Delikatnie lewy gaz. Dohamowanie. Dwa. Do prawej krawędzi. Dobrze. I lewy do wewnętrznej. Lewy do wewnętrznej. Lewy. Dobrze. Do lewy. Do Dobrze. Z gazem. Delikatnie, lewy, prawy. Przełamanie na prostą i gaz, i gaz. Dohamowanie, dwa, lewy do wewnętrznej. Dobrze. Znowu lewy, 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 lewy. Dobrze, do prawy. Trzy, delikatnie lewy, gaz, gaz. Dohamowanie, dwa, do prawej krawędzi. Dobrze. I lewy do wewnętrznej, lewy, już z gazem. Dobrze, lewy, z gazem. Dobrze, delikatnie, lewy, prawy. Do prawej i gaz, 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 gaz. Dohamowanie, dwa, lewy do wewnętrznej. Dobrze. Dobrze, lewy. Z gazem, do prawy. Trzy. Dohamowanie, dwa, do prawej krawędzi. Lewy do wewnętrznej. Już dodajesz, dodajesz. Dobrze, lewy. Dobrze. Lewy, prawy. Przełamanie i gaz, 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 gaz. Dohamowanie, dwa, lewy do wewnętrznej. Dobrze. Dobrze, lewy, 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 lewy. Do prawy. Trzy. Delikatnie lewy gaz. Dohamowanie, dwa, do prawej krawędzi. Dobrze. Na spokojnie. Lewy. Dobrze. Lewy do wewnętrznej. Dobrze, lewy, prawy, delikatnie. I prawy z gazem. Dobrze, dohamowanie, dwójeczka, lewy. Dobrze. Dohamowanie, znowu lewy, lewy, lewy. Dobrze. Dohamowanie, dwójeczka, do prawej krawędzi. Dobrze, i lewy do wewnętrznej, lewy do wewnętrznej. Dobrze, lewy znowu. Dobrze, delikatnie prawy, gaz. Dohamowanie, dwa, lewy do wewnętrznej. Dobrze. Dobrze, lewy, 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 lewy. Dobrze.
Gaz. Dohamowanie, dwa. Na spokojnie, zwolnij, zwolnij, jedziemy w lewo, ale powoli. Teraz koniec jazdy, ale robimy jeszcze jedno okrążenie, żeby schłodzić auto. Jedź tu w lewo, w lewo, w lewo. Na wprost rozpędź się do sześćdziesięciu, rzuć trójkę. Jedź, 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 jedź. Dobrze. Dwójeczka, w lewo skręć. Stań tu przy lewej, przy lewej stań. Puścimy jedno auto. Dobrze. Jedyneczka.